Właśnie o tym, o różnych aspektach właśnie tego tematu. Jest mi bardzo miło przywitać gospodarzy dzisiejszego spotkania, pana Henryka Muchę, prezesa zarządu P G N I G Obrót Detaliczny oraz pana Bogusława Białowąsa, prezesa zarządu Banku Ochrony Środowiska. Witam pozostałych członków zarządu P G N I G Obrót Detaliczny, czyli pana wiceprezesa Tadeusza Kuczborskiego i wiceprezesa Marcina Szczudło oraz pana Emila Ślązaka, członka Rady Nadzorczej B O S I U Banku Ochrony Środowiska. Witam też gości specjalnych, pana Kamila Wyszkowskiego, prezesa Rady U N Global Compact Network Poland. Trochę wspomniałem o tym e, takim totalnym tle naszego dzisiejszego spotkania. Teraz schodząc troszeczkę bliżej do konkretów, powody spotkania są głównie dwa. Pierwszy to podsumowanie dotychczasowych działań prowadzonych przez P G N I G oraz B O Ś, mających na celu poprawę jakości powietrza w Polsce. A drugi powód to inauguracja, uroczysta inauguracja wspólnego programu P G N I G Obrót Detaliczny i Banku Ochrony Środowiska pod nazwą Pełnym Oddechem. Mówiąc hasło pełnym oddechem, kojarzy mi się taki eksperyment, który kiedyś wykonałem, a który później nakręciłem i go, i go wrzuciłem na swój kanał YouTube'owy. Eksperyment był bajecznie prosty. Wziąłem wacik i przyczepiłem go do rury od odkurzacza. Włączyłem odkurzacz i przez kilka minut przez ten wacik przepuszczałem zimowe powietrze w Polsce. Tak jak mówię, trwało to kilka minut. Później jakoś oszacowałem, ile litrów powietrza mój odkurzacz wciągnął w tym czasie i przeliczyłem to na to, ile musielibyśmy oddychać, żeby mniej więcej tyle powietrza wciągnąć. Oczywiście to nie był eksperyment naukowy, to był raczej pokaz, ale co ten pokaz pokazał? Po tych kilku minutach wciągania powietrza wacik był czarny. Później wiele redakcji ten eksperyment powtarzało, on się powtarza zresztą od tego czasu rzeczywiście w mediach bardzo często. To, co zatrzymało się na waciku, to były drobiny pyłu. Pyłu, który pojawił się w powietrzu w wyniku naszych działań, głównie w wyniku tak zwanej niskiej emisji, czyli spalania węgla, trochę mniej ropy, ale głównie różnego rodzaju śmieci. I wydaje mi się, że to jest jedno z największych wyzwań, jakie stoją przed nami, powiem może górnolotnie, przed nami jako przed całym narodem, przed nami, przed Polską, przed urzędnikami, ale także przed przedsiębiorcami. Co zrobić, żeby było więcej czystego powietrza w Polsce albo więcej dla czystego powietrza w Polsce? Mam takie wrażenie, w zasadzie pewność, że To jest jakiś cel strategiczny między innymi P G N I G, które w ostatnich latach przeprowadziło szereg działań mających na celu zwiększenie ilości tego czystego powietrza w Polsce, a niedawno, mam tutaj na myśli konkretną akcję, dofinansowanie nawet do trzech tysięcy złotych tych osób czy tych instalacji, tych rodzin, które zmieniają instalację na gazową. Miałem mówić krótko, zrobiło się trochę dłużej, nie chcę być niegrzeczny, więc zapraszam pierwszego prelegenta prowadzącego, Henryk Mucha, prezes zarządu P G N I G Obrót Detaliczny. Zapraszam serdecznie.
Szanowni Państwo, ja bardzo dziękuję za przyjęcie tego zaproszenia. Jest nam niezwykle miło, mówię to w imieniu zarządu spółki, jest, jest nam niezwykle miło, miło Państwa gościć. Chcielibyśmy w istocie dzisiaj podsumować prawie dwa lata naszego realnego zaangażowania w walkę o czyste powietrze i chcielibyśmy przy okazji tego podsumowania, chociaż to nie koniec tej walki, myślę, że to dopiero początek, przy okazji tego podsumowania chcielibyśmy Państwu dzisiaj przedstawić nasz kolejny projekt, który jest kontynuacją tych działań. Projekt, który w partnerstwie właśnie z Bankiem Ochrony Środowiska zaczynamy w dniu dzisiejszym jako obydwie spółki realizować. Szanowni Państwo, nasze działania, takie realne, konkretne działania związane z walką o czyste powietrze rozpoczęliśmy w dwa tysiące siedemnastym roku i w zasadzie te dwa lata to takie trzy bardzo konkretne obszary, które są w sposób właściwy ułożone, w których pokazywaliśmy i pokazujemy w dalszym ciągu naszą aktywność. Pierwszym, Szanowni Państwo, obszarem to były działania edukacyjne, C S R-owe, które rozpoczęliśmy w dwa tysiące siedemnastym roku. Ja przypomnę, była to kampania edukacyjna Rodzice i dzieci, powietrze bez śmieci, zainaugurowana przez prezesa Piotra Grzegorza Woźniaka. I efektem tej kampanii edukacyjnej, bo edukacja w procesie uświadamiania, jak niebezpieczny jest smog, jest niezwykle istotna. Od tego rozpoczynaliśmy. Rozpoczynaliśmy również w kierunku do dzieci, ponieważ właśnie maluchy są najbardziej narażone na złe efekty czy zły wpływ niskiej jakości powietrza. Tysiąc szkół zgłosiło się do programu, który realizowaliśmy. sto sześćdziesiąt trzy gminy przystąpiło do tego programu. Oddano siedemset sześćdziesiąt tysięcy głosów na budowę pięciu edukacyjnych placów zabaw, takich okołoekologicznych o wartości stu pięćdziesięciu tysięcy złotych każdy.
W pięciuset szesnastu szkołach przeprowadzono serię lekcji poświęconych właśnie jakości czystego powietrza, natomiast w szesnastu miastach odbyły się lekcje pokazowe dla niemal dwóch i pół tysiąca dzieci właśnie na temat jakości czystego powietrza. Zastanawiamy się, Szanowni Państwo, nad dalszym naszym zaangażowaniem w tej warstwie, warstwie edukacyjnej, ale ponieważ to był początek, postanowiliśmy pójść dalej. To były w zasadzie dwie grupy naszych działań. Pierwszy konkretny program, konkretny projekt, który rozpoczęliśmy w kwietniu dwa tysiące osiemnastego roku. Ja przypomnę spot, który, Szanowni Państwo,
Kto do pieca plastik wkłada, truje dzieci i sąsiada. Kto zaś pali byle czym, emituje smog i dym. Gdy starego masz kopciucha, to ci dymem w domu bucha. Dlatego Gazek zaleca wymianę starego pieca na nowy piec gazowy. Wystarczy, że kupisz gaz od P G N I G, a będziesz mógł zaoszczędzić na piecu nawet trzy tysiące złotych. Dowiedz się więcej na p g n i g kropka p l.
Szanowni Państwo, ta kampania okazała się dla nas bardzo dużym sukcesem. Towarzyszyła jej bardzo wysoka rozpoznawalność i bardzo wysoka świadomość oferty. To w mojej ocenie przede wszystkim przełożyło się na efekty. I to, Szanowni Państwo, dzisiaj podsumowujemy. dwanaście tysięcy dofinansowań do zakupu nowego kotła kondensacyjnego bądź jego wymiany. dziesięć tysięcy dofinansowań w kwocie tysiąca złotych i dwa tysiące dofinansowań w kwocie trzy tysiące złotych dla posiadaczy karty dużej rodziny. czterdzieści dwa procent tych, którzy skorzystali z tego programu, to nasi nowi klienci. pięćdziesiąt osiem procent to nasi dotychczasowi klienci. Dlaczego tak się dzieje? Już tłumaczę. Wcześniej część naszych klientów, zresztą to się dzieje w dalszym ciągu, używa gazu tylko i wyłącznie na potrzeby przygotowania posiłku. Na potrzeby ogrzewania domostwa używali innego paliwa. Ten program spowodował zmianę tej decyzji i wybór gazu. Dlatego też pięćdziesiąt osiem procent, co niezwykle nas cieszy. Zresztą, Szanowni Państwo, ja na to też zwrócę uwagę. Od trzech lat obserwujemy bardzo duży przyrost nowych klientów, nowych, którzy wprawdzie już z nami są, ale nowych w tym sensie, że właśnie gaz wybierają jako to podstawowe paliwo do ogrzewania swojego domostwa. Przypomnę również, że program trwał od kwietnia dwa tysiące osiemnastego roku i zakończyliśmy go w trzydziestego pierwszego maja roku bieżącego. Jaki program przyniósł, Szanowni Państwo, impact? Proszę zwrócić uwagę.
Ta mapa i zaznaczone regiony odpowiadają naszemu podziałowi, jeżeli chodzi o strukturę sprzedażową. W związku z tym na zachodzie jedenaście procent złożonych wniosków odpowiada sieci sprzedaży Zachód. To są województwa dolnośląskie, wielkopolskie i zachodniopomorskie. Sieć sprzedaży Wschód, a więc czternaście procent złożonych wniosków o dofinansowanie i pozytywnie rozpatrzonych to województwa łódzkie, mazowieckie, podlaskie, warmińsko-mazurskie i pomorskie. I wreszcie siedemdziesiąt pięć procent, co najbardziej nas cieszy, o tym za chwileczkę, to województwa opolskie, śląskie, świętokrzyskie, małopolskie, podkarpackie i znacząca część województwa lubelskiego. Szanowni Państwo, siedemdziesiąt pięć procent na terenie Polski, w którym, na którym smog jest prawdziwym, realnym problemem. Tu nie ma wszystkich trzydziestu sześciu miast, które znajdują się na liście W H O z pięćdziesięciu najbardziej zanieczyszczonych miast w Europie, ale postanowiliśmy wymienić te najistotniejsze, jak Żywiec, Rybnik, Kraków, Nowy Sącz, Zabrze, Bielsko-Białą, Gliwice i Katowice. To szczególnie nas cieszy i zachęca do dalszej aktywności w tym obszarze. Szanowni Państwo, realny wpływ na środowisko. Tutaj obok mojego promptera znajduje się worek, w którym jest dokładnie dwanaście kilogramów pyłów. O tyle mniej do atmosfery pyłów przedostaje się e, z każdego domostwa, które zdecydowało się wybrać ogrzewanie gazowe. A takich domostw, takich gospodarstw domowych, które skorzystały z naszego programu, przypomnę, jest dwanaście tysięcy. Szanowni Państwo, ograniczyliśmy tym programem emisję C O dwa o ponad osiemdziesiąt sześć tysięcy ton. To jest równowartość dziesięciu tysięcy wywrotek z piaskiem. I ograniczyliśmy emisję pyłów, o których przed chwileczką wspomniałem, o sto czterdzieści sześć ton, czyli pięć dwunastometrowych autobusów. Myślę, że są to konkrety i w kontekście programu, który z pewnością wspiera rządowy program Czyste Powietrze, o tych konkretach należy mówić. Szanowni Państwo, drugim naszym programem, który rozpoczęliśmy również w dwa tysiące siedemnastym roku, jest program Przełącz się na gaz. Na czym polega ten program? Program polega na tym, że wspólnie z samorządami mamy podpisanych już w tym momencie ponad sześćdziesiąt umów. Wspólnie namawiamy klientów, czy potencjalnych klientów, mieszkańców lokalnej Polski do wyboru paliwa gazowego. Wspólnie z samorządami tworząc dyżury w urzędach miast albo podjeżdżając naszym mobilnym stanowiskiem, tłumacząc mieszkańcom czy pomagając W wypełnianiu dokumentów związanych z uzyskaniem pozwolenia na przyłącze gazowe, ale przede wszystkim też przekazując mieszkańcom informacje na temat różnego rodzaju programów realizowanych czy to ze środków poszczególnych wojewódzkich funduszy ochrony, ochrony środowiska, czy to środków pomocowych z jednostek samorządu terytorialnego. Chciałbym Państwu pochwalić się jednym konkretnym przykładem. To jest przykład podkrakowskiego miasta Skawiny, gdzie program rozpoczynaliśmy realizować w dwa tysiące siedemnastym roku, wspierając bardzo dużą aktywność tej gminy. W roku dwa tysiące szesnastym roku z gazu ziemnego korzystało w tej gminie trzydzieści osiem procent mieszkańców. Szanowni Państwo, w roku dwa tysiące osiemnastym siedemdziesiąt pięć procent. To jest przykład, który szczególnie nas cieszy. Są też pozostałe, może nie tak spektakularne, ale to pokazuje, że konsorcjum pomiędzy firmami energetycznymi, które mają ekologiczne produkty, samorządami, a instytucjami finansowymi, czy instytucjami, które wspierają ten proces od strony montażu finansowego, jak najbardziej ma sens. Szanowni Państwo, wspomnę również o gazomobilności, bo gazomobilność bez wątpienia kojarzy się z P G N I G-iem i z Grupą Kapitałową Polskiego Górnictwa Naftowego i Gazownictwa. pięćset jeżdżących autobusów na gaz sprężony C N G to jest, Szanowni Państwo, fakt. W mojej ocenie tysiąc w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim jest jak najbardziej realny. W związku z tym na to się jeszcze raz komitujemy, tym bardziej, że na jesieni roku bieżącego już naprawdę wszystko na to wskazuje. Podatek akcyzowy czy zerowa stawka podatku akcyzowego na gaz C N G, L N G stanie się faktem. W związku z tym to dodatkowo spowoduje rozwój tego rynku. I Szanowni Państwo, oferta partnerska. W gruncie rzeczy przechodzę powoli do tego drugiego, tej drugiej części naszego dzisiejszego spotkania, tej drugiej części, która związana jest z rozpoczęciem naszej partnerskiej współpracy z Bankiem Ochrony Środowiska. Szanowni Państwo, projekt pożyczki. Bardzo jest nam miło, Panie Prezesie, i za to dziękuję. Bardzo jest nam miło, że to właśnie z Państwem możemy ten program realizować. Dlaczego jest nam miło? Najważniejsze dwa powody. Bo po pierwsze, to jest bank, który zajmuje się ochroną środowiska, w związku z tym mamy wspólne core biznesy. Po drugie, ponieważ nie musimy się nawzajem przekonywać, jak walka o czyste powietrze jest dla nas wspólnie istotna, jak istotna również dla mieszkańców naszego kraju. Panie Prezesie, zapraszam Pana na scenę.